Cześć widzowie, wasz ukochany youtuber gada głupotę. Kurwa, dobra, chuj, tego nie wytniemy, tego nie wytniemy, to będzie. Wasz ukochany youtuber gada głupoty jak zawsze. Patrz, jakie stanowisko, statyw z Actiona, 60 zł. Klapki Easy Turkish z perforowaną podeszwą. Nic tylko robić.
Muszę sutki zmniejszyć.
Jesteśmy, jak jesteśmy w kratce, bo tam jest kratka, nie? Jesteśmy w środku kadru, bo...
No to jesteś, tutaj będzie Wiktor.
Trzeba dalej stanąć, bo to twarz widać.
A.
Teraz jesteś, a to trochę ja się podniósł.
No dotąd was widać, nie?
Może ty zrób ten, wiesz.
No nie, no chodź. Nie nagrywa? To jeszcze raz się napiję wody.
Wiktor ci zrobił tło. <laughs>
10 do drążka, wektorowo do góry. A ty to do tyłu się pchasz i tu chcesz wejść.
No ciężko.
No właśnie to ciężko.
No to mam tyle siły do zrobienia.
Nie, po prostu to jak zwykłe, jak wyobraź sobie, że masz 30 kilo, się podciągasz, tylko lekkie bujnięcie, do klaty się podciągasz, a jak już jesteś tu, się łamiesz. To samo co ty robisz, ale ty za wcześnie to robisz. Bo ty idziesz do tyłu. Dawaj. Do góry pamiętaj bardziej. Nie do tyłu, do góry. Lepiej, ale jest tym nawet.
Jakie rady do muscle upa?
Magnezja. Przede wszystkim magnezja.
Nie mamy.
Dobre chęci.
Mamy.
I siła eksplozywna przy podciąganiu, nie?
Mamy. Czyli czego nam brakuje? Kuby.
Podejdź, podejdź do tego drążka. Podejdź, podejdź, bliżej, bliżej, bliżej. Pójdź tak o. Kwestia położenia. Nie używaj mięśni, tylko się połóż klatką piersiową. Widzisz? Musiałbyś jeszcze bardziej się położyć. Spróbuj jeszcze bardziej. A im niżej, tym lepiej, będzie ci łatwiej. W sensie gdzieś zasymulujmy, gdzieś nawet stąd, nie? Kładziesz się. Poćwicz ten ruch w głowie.
A weź bez rozpędu, tak jakbyś... Nie, czekaj, podejdź do rączki. Weź, jak się pociągnąłeś, weź w tej pozycji. I z tej pozycji spróbuj się położyć. Mhm. To jest coś, co jeszcze bardziej musiałbyś się położyć. Bujaj się.
Żygać mi się chce.
A czemu ty mu nie dajesz jakichś wskazówek? Ja cały dzień mu daję o maslapach. No ty już pogadasz, co mam to samo słuchać?
Wyłączyłem?
Ty, ale pa, spróbowałem zrobić presa, tak jak mi mówiliście. Konrad mi mówił, wychyl się, wychyl się. Bardziej powinieneś się pochylić. Patrz, zejdź. Nie, ale nie tak całkowicie.
Ach, kurwa, no. Już się nagrywa? Widać mnie bardziej? A widać mnie na wprost, czy jeszcze?
Teraz się wyjdzie. Przecież widzisz, że masz kamerę. Tu masz teraz zdjęcie do
Masz taka.
Git.
legitymacji.
Z tymi radami wujka Wiktora myślę, że zrobimy muscle upa. Dobra.
No jeszcze raz wejdźmy do tej pozycji.
O!
O, no a weź teraz nie schodź w rączka, tylko się połóż. Jeszcze, to do przodu. Patrz, to do przodu. Ale też musisz się w miednicy do tyłu. Okej. I jeszcze, i spróbuj teraz zejść jak najniżej i się wypiąć tyłkiem.
Ale jaki jest problem, jestem cały śliski teraz.
To trudno. I barki bardziej do przodu, pamiętasz? O, tak o. W takiej pozycji powinieneś muscle-upa wyciskać. Powinieneś przy podciągnięciu go przyciągać do... No ale nie schodź, teraz powolutku. Tyłem do tyłu i ty do przodu. Jeszcze dół.
Kurwa. Co jest dla mnie w chujnia?
No i powolutku, powolutku się spróbować. Nie, nogi zostaw. Pa, poczekaj, idzie Kuba, będzie miał...
Serio? Gdzie?
Idzie tam. Ma magnezy, poczekaj.
Kurwa.
Poczekaj, idzie Kuba, widziałem go tam w drzewach, idzie z paraletkami.
To na koniec treningu przyszedł, kurwa.
So smooth.
Dawaj.
Orzeł albo oreszka. Jeżeli jest orzeł, to subskrybujecie, a jak jest reszka, to dajecie lajka.
Chodź do kamery, pokaku.
Orzeł! Nie pamiętam, co mówiłem, ale musicie to zrobić.
Niżej, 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 bo nie było widać.
A nie dla was. Masz się położyć na leżaczku. A zaraz robię to, co ty robisz, nie?